Wyobraź sobie twoje ubrania, twoja ulubiona koszula, twoje ręczniki. Codziennie trafiają tutaj, do wnętrza tej pralki. Wygląda czysto, prawda? Ale czy na pewno? Przyjrzyjmy się bliżej. Pleśń. Tak, pleśń w twojej pralce. Oddajesz swoje ubrania w ręce czegoś, co wygląda tak? Osad. Zaschnięte resztki płynów, proszków, a czasem nawet bakterie. To tutaj ma zacząć się czystość? A to filtr. W środku czai się wszystko. Monety, brud, a nawet zapach, którego nie chcesz w swoich ubraniach. Ale spokojnie. Dziś pokażę Ci, jak uratować Twoją pralkę, Twoje ubrania i Twoją domową czystość. Krok po kroku wyczyścimy to urządzenie tak, jak nigdy wcześniej. Zacznijmy od przygotowania. Potrzebujesz kilku rzeczy: octu, sody oczyszczonej, ciepłej wody, szczoteczki do zębów i odrobiny cierpliwości. Jesteś gotowy? To zaczynamy. Najpierw szuflada na detergenty. Wyjmij ją delikatnie. Spójrz, co tam siedzi. Zaschnięte resztki, które codziennie trafiają do twojego prania. Namocz ją w ciepłej wodzie z octem. Jedna szklanka octu na miskę. Teraz sięgnij po szczoteczkę. W tych zakamarkach kryje się brud, który od lat sabotuje twoje pranie. Szoruj dokładnie, wysusz. A miejsce na szufladę? Obłóż ściereczkami nasączonymi mieszanką wody i octu. Po 30 minutach można rozpocząć czyszczenie. A teraz bęben. Wygląda czysto, prawda? Ale prawdziwy problem tkwi głębiej. Wlej dwie szklanki octu lub wsyp 100 gram kwasku cytrynowego do szuflady na proszek. Uruchom pusty cykl na najwyższą temperaturę. To zdziała cuda z kamieniem i bakteriami. Gotowe? W takim razie czas na kolejny krok. Uszczelka? Tutaj najczęściej czai się pleśń. Spójrz, co kryje się pod nią. Brzydkie, prawda? Ale spokojnie. Przygotuj roztwór wody i octu. Namocz ściereczkę i dokładnie przetrzyj uszczelkę. Na uporczywy brud? Soda oczyszczona i szczoteczka do zębów. To działa. Filtr pompy. To on odpowiada za prawidłowy przepływ wody. Otwórz klapkę, przygotuj miskę. Będzie woda. Wyjmij filtr i spójrz na te zanieczyszczenia. Włosy, nitki, a czasem nawet resztki ubrań. Opłucz go dokładnie pod bieżącą wodą. Widzisz różnicę? Nie zapominajmy o zewnętrznej stronie. Przetrzyj obudowę, umyj szybę drzwi. To ostatni szlif, aby twoja pralka wyglądała jak nowa. Na koniec odświeżamy całość. Pół szklanki sody oczyszczonej lub jedna szklanka octu do bębna. Dwie kostki do zmywarki i cykl na 60 stopni. Po tym wszystkim twoja pralka będzie gotowa na nowe pranie. Pamiętaj, regularne czyszczenie to podstawa. Twoja pralka to inwestycja. Dbaj o nią, a posłuży ci przez lata. A teraz czas na działanie. Zrób to już dziś i zobacz, jak twoje pranie nabierze nowej świeżości.
Twoja pralka to bomba brudu. Osad, pleśń, bakterie. Czy naprawdę chcesz, aby twoje ubrania stykały się z tym na co dzień? Nie ryzykuj zdrowia ani jakości prania. Sprawdź polecany środek czyszczący, link w opisie. Skutecznie usuwa zanieczyszczenia i chroni twoją pralkę.